Mówię, Witek, słuchaj, grasz dobrze w kosza, ale jeszcze lepiej w piłkę nożną. Mówię, zobacz, w koszykówce, jak nie będziesz miał 2 metrów, to do czego dojdziesz? Natomiast w piłce nożnej masz wszystko, co potrzeba, żeby zostać dobrym zawodnikiem.
Meczu z Borutą Zgierz jak prawie nigdy zasiadło ponad 5000 widzów. Obie drużyny urządzało właściwie tylko zwycięstwo, dlatego też mimo niewielkich umiejętności zawodnicy chcieli strzelać gole. Nie było mowy o kunktatorstwie, które znamy choćby z trwających akurat Mistrzostw Europy w Szwecji.
Myślę, że to, co sędzia wtedy tam zrobił, no to w tej chwili to by było prokuratura, nie? No bo to było coś niesamowitego. No, strzelasz bramkę na 2-1 i nagle się mecz kończy, a tu jeszcze masz minimum 10 minut do rozegrania.
To, co pan powiedział teraz, to jest po prostu jeden z czarniejszych okresów trenerskich. Chciałem tutaj to, co powiedziałem na początku, że trener to jest najgorsza robota, jaką można sobie wymyśleć, wymarzyć na świecie. Po prostu nie ma gorszej pracy.
Teraz w akcji często atakujący, kontrujący w drugiej połowie zawodnicy Boruty. Niecelny strzał Dariusza Matusiaka. Ten obrońca dawał się we znaki stalowcom.
Jeździliśmy po sponsorach, po kilku sponsorach, żeby zebrać wypłaty, żebyśmy mieli za co żyć też, bo przyjeżdżały inne drużyny, tam zawsze się rozmawiało, jak u was jest, to my to byliśmy tu głęboko w dołku. Ale trener Królewiak potrafił w nas wyzwolić to serce do grania, że jak był mecz, no to był mecz. To... I mówię, poza treningami, poza meczami też się spotykaliśmy. No, tworzyliśmy drużynę wtedy.
Wtedy czy dałeś sobie radę, czy nie, trzeba było zostawić serducho i walkę. Tam każdy nam, że tak powiem, wybaczył złe zagranie, niecelne podanie, no ale jeżeli odpuściliśmy jakąś tam piłkę i tak dalej, no to już nie było przebacz, tak? Można było, że tak powiem, w cudzysłowie oczywiście, źle podać, ale jak żeś nie wrócił za kimś, nie zrobiłeś ślizgu, nie zawalczyłeś o piłkę, czy po prostu mówiąc kolokwialnie odpuszczałeś grę, no to wtedy już starszyzna tam Kozioł, Grzesiek czy Plątek potrafili raz, dwa, trzy takiego delikwenta, że tak powiem, postawić do poziomu, tak? Także na tym się opierała nasza siła, na drużynie, tak?
Po przerwie Boruta rzuciła się do ataku, chcąc przynajmniej wyrównać.
No niestety nie można było grać na sztucznej trawie, podgrzewanym boisku, tylko grało się po prostu na skorupie śnieżnej, żeby tylko było ściągnięte szyną i się grało.
Tym autokarem Boruty i Ogórkiem tośmy dojeżdżali na Muszynę praktycznie co rok i on dojeżdżał, nigdy się nie psuł, także to była perełka, tylko ogrzewanie było takie, że rura włożona była w środek i spaliny leciały, ale ciepłe.
Słyszałem taką anegdotę, że ksiądz tutaj na Nowym Mieście powiedział, że trzeba zmienić godzinę meczu, bo ludzie do kościoła nie chodzą, tylko przychodzą na mecz.
Jeszcze jeden strzał Matusiaka, tym razem skutecznie obroniony przez Kowalskiego. Oj, gdyby nie Kowalski, mogło być znacznie więcej goli dla Boruty.
Ja pamiętam, bo Grzesiek mi utkwił w pamięci właśnie, że w szatni no nie dosyć, że sporo słów padło niecenzuralnych, to Grzesiek pamiętam, jak tam chyba dał upust <laughs> na szafce.
Jak ja to usłyszałem, to nie wiedziałem najpierw, czy jechać i strzelać do pana Górskiego, czy dusić swojego prezesa, że pojechał i takie rzeczy przywiózł i takie rzeczy załatwił w ten sposób.
Tak właśnie to się odbywało wtedy, no. Nawet wielki Kazimierz Górski nie mógł zapanować nad tym. Legenda futbolu.
Teraz po faulu Jodłowskiego na Wdowiaku rzut wolny egzekwowany przez Grzegorza Krysiaka i wyrównanie na 1-1.